Proszę bardzo, przygotowujemy się pod finał dla Was. Sprawdzam, sprawdzam filmy, tam e, jakieś poprawki robię. I chciałem, chciałem oczywiście Wam przypomnieć e, o ważnej sprawie. Otóż e, za, powiem w ten sposób. Każdy z Was, jestem pewien, każdy z Was chociaż raz w życiu kupił jakąś rzecz, drobnostkę, nawet za pięć złotych, dziesięć, dwadzieścia, za stówę, która później wylądowała w szufladzie i już nigdy nie była z niej wyciągnięta, a może i została nawet wyrzucona. Po prostu taką pierdołę, która tak naprawdę nie była Wam potrzebna. I jestem pewien, że każdemu się zdarzyło coś takiego zrobić. I teraz uwaga. Wrzućcie tą kwotę, którą, którą byliście w stanie wydać na, na rzecz, której w sumie nie potrzebowaliście, nawet za złotówkę, pięć, dziesięć. Wrzućcie to na zrzutkę. Zróbmy coś dobrego za tą samą kwotę, nie? Mamy, mamy, mamy okazję być może komuś pomóc bardzo mocno. Jestem tego pewien, że tak właśnie jest. Dlatego e, słuchajcie, no namawiam Was. Jeszcze mo- mogę takim rzucić żarcikiem dla Was, że e, jak wszyscy wiemy, e, stereotypowy Polak zawsze chce, żeby sąsiadowi było, było gorzej niż jemu, więc mamy okazję, żeby zmienić ten stereotyp i żeby zapamiętano nas, że właśnie Polak sąsiadowi chce pomóc i pomóżmy sąsiadowi e, za naszej wschodniej granicy. Zróbmy to, tak? Więc zachęcam Was tutaj do zrzutki, żeby wrzucić jakąś złotóweczkę, dwie, cztery, pięć, dziesięć, sto, ile tylko możecie. Tak jak dałem przykład tej rzeczy, nie? Nie Ka- każdy chyba coś takiego zrobił, że kupił jakąś rzecz i później w sumie nie była mu potrzebna i był w stanie wydać tą, tą symboliczną złotówę na nią. Więc teraz jest okazja, żeby zrobić to w dobrym celu. Więc uważam, że powinno się. Także wrzućcie złotówę.